Dzień dobry Państwu. Sytuację mamy taką, że zamknęli mi kluby muzyczne. Stwierdziłem więc, że skoro nie mogę uczęszczać do klubów muzycznych, co robię od ponad dwudziestu lat, to będę uczęszczał do klubów sportowych. Dlatego zaczynamy wycieczkę na razie po krakowskich klubach sportowych, fajterskich i jadę do Rafała Szopy na ulicę Królewską na trening K jeden. Pora jest taka, że teraz to ja powinienem się kłaść spać, a nie jechać samochodem na trening, ale zmienia się wszystko o trzysta sześćdziesiąt stopni, więc zamiast afterów jest before i gimnastyka korekcyjna o ósmej rano. Zostańcie ze mną. Jesteśmy w tematyce klubowej, więc proszki muszą zostać zachowane. To jest tak zwana bieda suplementacja. O co chodzi? To jest tylko pokazówka. Nie można wejść do klubu sportowego zwykłą wodą mineralną. To nie wygląda profesjonalnie. Oni muszą wiedzieć, że my gramy w innej lidze. To jest wyższa liga, dlatego trzeba coś takiego zrobić, rozkruszyć, zamieszać. Teraz jest profeska. Jestem na Królewskiej, na dole jest klub Szopa Fight Team. Napój izotoniczny jest gotowy, można zaczynać trening. Zapraszam. I proszę Państwa, jestem u Rafała Szopy na treningu. Od czego, panie trenerze, dzisiaj zaczniemy?
Chłopaki się już rozgrzewają. Zaczniemy rozgrzewkę na workach, później, później troszkę w parach popracujemy. No i skończymy też trochę zajazdem. No.
Przeżyję to?
Przeżyjesz.
Tak?
Dasz radę.
Okej. Chodźcie na trening, zobaczycie salkę. Jest plus. Sekcja jest na tyle doświadczona, że trener powierzył rozgrzewkę, każdy robi ją sam indywidualnie. To jest dla mnie szansa, że przeżyję pierwsze dziesięć minut. Póki jeszcze mogę cokolwiek mówić, zwróćcie uwagę na trening, jaki tu jest klimat. Założę się, że tu nie jeden nos spadł. I nie tylko nos.
I dobra, chodzicie przy workach tak, luźno, tak, cały czas pracujecie, tylko ciosy proste, nic więcej, tylko proste, dawać, hop. Dobra, ubierajcie ochraniacze na nogi, ci co kopią. Luźno, jeden z tarczą, drugi cały czas, dwa razy po pół minuty jedziecie sobie z prostymi, cały czas. Dwa razy po pół minuty. Dawaj, czas, jedziemy. Drugi cios. I wracaj prawą. Wracaj prawą. piętnaście sekund.
Pięć. Zmiana, drugi. Ciągać już jeszcze.
Co, co jak się nazywa ta tutaj część ciała?
Ładnie.
Boli. Boli. No. Piąta minuta już boli.
I w miejscu na razie stoicie, to będziecie sobie tylko na zmianę. Raz jeden, prawy, drugi, a my ci co kopią, pach, prawy low, prawy low, luźno, pach, żeby biodro dogrzać, hop, luźno sobie jedziecie na zmianę.
Teraz jest tak zwany y, poranny masaż uda. Albo się uda, albo się nie uda. Dawaj,
To teraz robimy tak, że lewy low, pach. Równocześnie z lewym lowem lewa ręka idzie do przodu, ściągacie lewą rękę i wtedy wchodzi prawy. Odsłaniacie sobie, tu jest raz, dwa. Tu. Równocześnie z tym lewym low kickiem, hop. Ręka idzie do przodu, hop. Ściągacie lewą rękę, prawy prosty, lewy sierp, dokładacie prawego lowa. Robię miejsce na cios. Raz, dwa, trzy, dwa, cztery. I teraz zrobię.
A jak, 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 jak układasz pięść przy sierpie? Bardziej tak zawijasz, czy bardziej tak? To jest tak zwane taktyczne pytanie do trenera, dzięki czemu mamy więcej czasu na odpoczynek.
I tak jest. Czekaj, nie wiem, muszę sprawdzić w internecie.
Ale nie, jak ty to tak?
Nie, i tak, i, i tak jest okej, nie? Co komu pasuje, nie?
Okej.
Ja układam tak, raz tak, zależy czy jesteś blisko, czy dalej.
Dobra.
Tak, to tu równocześnie staram się. Stąd idzie kopnięcie dwa, już tu idzie. Już dajesz rękę do przodu.
Dobra.
Hop, dwa, dwa.
Dobra.
Bo staraj się nie robić takiego, że wiesz, bo ty bijesz, hop, i ta ręka ci gdzieś tam idzie.
No.
Nie ma. Stąd i od razu dwa. Tu ściągasz, jak noga spada, od razu wchodzisz.
Dobrze.
Nie rób tego, że jest gdzieś tam od góry.
Dobra. Dobra.
Rób.
To jest jedno z kolejnych tych ćwiczeń, gdzie trzeba robić coś równocześnie. Tutaj w głowie to się nie zgadza. Zanim ja to załapię, to pół roku minie.
Tylko teraz zróbmy na tej zasadzie, że jest, ja biję, jest lewy, prawy, lewy unik, żeby ten lewy właśnie nie szedł tu na twarz po skosie, tylko po tym uniku, żeby bardziej na wprost była ręka. W momencie jak wyprowadzamy cios, bach, prawa, prawa noga idzie na bok. Wtedy mam go idealnie tu przed sobą, bach. Lewy, prawy, lewy, unik, bach, wchodzę sobie tutaj, bach. Prawa noga ucieka w bok, hop.
Ćwiczenia mogą się wydawać proste, że tu kroczek, ręka tam, ale uwierzcie mi, to synchronizować wszystko, to właśnie te najprostsze są najgorsze.
Dobra, do worków. Pić.
Ja chyba wiem, co nas czeka, co mnie czeka. Droga krzyżowa, tak?
Pomału zaczynamy się męczyć.
To jest tak w normalnych warunkach klubowych, teraz już kończymy imprezę, czwarta trzydzieści, zaczynamy after, wjeżdża wódka, a tutaj wjeżdżają worki.
Jedziecie na razie spokojnie od jednego do dziesięciu, wiadomo, czy jest raz, raz, dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, cztery i tak do dziesięciu dodajecie. Luźno, ale na maksa ma być, szybkie tempo. Dawaj, gaz!
Gdyby te worki były pełne czegoś innego, to bym dał radę trenować. Tak na dłuższą metę nie dam rady.
Dawaj, jedziecie. Od dziesięciu w dół. Ten, co trzyma piłkę normalnie w rękawicach i ten, co trzyma piłkę, cały czas sobie chodzicie w pozycji walki. Ja ustalam tempo i kierunek, w którym chodzimy. Drugi cały czas przede mną, nie bić tu silno, luźno, ale tempo ma być szybkie. Cały czas ciosy proste, pa. Cały czas sobie chodzicie, pa. I cały czas, pa, cały czas. Widzicie to? Dawaj, gaz, bieg bokserski, już. Dawaj, dawaj, Jarek, tempo. piętnaście.
Ile?
Dawaj, dawaj. pięć. Low. Do kraja trzeba nogi ściągnąć. I jeszcze na workach chwilę. Za dziesięć sekund. Cały czas pracujecie przy workach, już jedziecie wszystko ręce, nogi.
Plan był taki, żeby zacząć się ruszać, żeby nie zjechać na zawał serca z piwem w domu. Ale tu też mnie to czeka. Nie ma dla mnie przyszłości.
Tylko bez, tylko bez, tylko bez piwa.
Tylko bez piwa.
Robimy tak, jedna seria. Jedna seria to jest to. dziesięć razy piłka nad głowę. Piłka nad głową. dziesięć razy nogi do piłki. Później na samych pośladkach przerzucacie dziesięć na stronę. Pa. Nie dziesięć w sumie, tylko dziesięć na stronę. To jest jedna seria. Te trzy ćwiczenia i robicie takie trzy. Dawaj.
dziewięćdziesiąt siedem kilogramów piwa. dwadzieścia lat melanżu. To nie dla mnie. Dajcie żyć. Szanowni Państwo, jeśli chcecie przeżyć niesamowitą godzinę lub więcej, zastanawiając się, kiedy to się skończy, zapraszam Was serdecznie na Królewską pięć do Szopa Fight Team. Jest dobrze, jest konkretny wycisk.
Zapra- zapraszam.
Jak masz rano, wieczorem, po południu, jak są treningi?
Rano, wieczorem, rano wtorki, czwartki, dziewiąta, a wieczorami no to praktycznie od siedemnastej już są codziennie.
Codziennie.
Tak.
Facebook, strona internetowa można znaleźć.
Szopa Fight Team.
Także Królewska pięć Kraków, ja bardzo dziękuję za trening, dziękuję za uwagę. Zapraszam na następny odcinek.